Siemaneczko widzowie, z tej strony Mateusz i dzisiaj trzeci odcinek z naszej serii Matieusza. Dzisiaj, tak jak w wczorajszym odcinku obiecałem, o, idziemy do Netheru. O nie, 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 co ty tu robisz? Ale chyba najpierw, tak widzowie, chodźcie, najpierw pójdziemy się przespać. Wy po tytule... Nie, wy po tytule będziecie oczywiście już wiedzieć. Sam sobie. O, wczorajszy odcinek był taki totalnie na spontanie. Niestety nie udało nam się wczoraj... Zagubiłem się chwilę. Nie udało nam się wczoraj zdobyć papówki, ale za to mamy pieska, który gdzieś tam teraz w domku jest. Nie, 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 nie. Siema zombie. Ty mi nic nie zrobisz, nie spadłem. Nara. Ktoś mi tutaj na... Au. Myślałem, że trafię do wody. O, zaraz będzie też... O! Dobra, widzowie. Następny odcinek pewnie będzie, że wbijam 30 level i robię enchanting. Ale to zobaczycie w kolejnym odcinku, pewnie jutrzejszym. Widzowie, właśnie... O, tu jest nasz pies. Otrzymałem, widzowie, od naszej pani dyrektor plan lekcji. Jestem załamany i ogólnie załamany, no. Niestety ułożyło się tak, że wracamy na sprawdzian z biologii, którego bao ho ho, widzowie. Tak, jestem nieszczęśliwy, że wracamy. Znaczy, jestem oczywiście bardzo szczęśliwy, że wracamy, w sensie, że polecimy sobie na przykład z innymi sobie ten pogadamy i takie tam, nie? No. Tak, żeby się spotkać, to jestem bardzo szczęśliwy. Ale no... Ajajaj, widzowie, no tak... Tak se. Jeszcze sobie to wezmę tak na wszelki wypadek. Zapalniczkę mam. Tu mamy 3. Chyba wykorzystamy, widzowie. No, chodźcie, wykorzystamy sobie wszystkie diamenty. Po pierwsze robimy kill off. O tak.
I tego jednego odkładamy do enchantu. Tylko widzowie... Tylko my tam nawet obsydianu nie zrobimy. No to będzie trzeba wyhandlować u piglinów obsydian, że jak gaz nam rozwali, to żeby wrócić jeszcze do domu, nie? Dobra. Poczekajcie, ja sobie tutaj... Okej. Nieważne. Co to? Dobra, widzowie, nie wiem, to coś mi ten... Jedna osoba mi jedna rzecz napisała i tak trochę się zdziwiłem, kto do mnie pisze. Dobra, ja sobie tu stoper ustawię, żeby tu widzieć, ile trwa odcinek. Pewnie już jakieś 2-3 minutki. Bo wczoraj był taki 29 minut, widzowie. No, postarałem się. Mieliście co oglądać. Aj. Mieliście co oglądać. Wszystko dzięki Minecraftowi w sumie. Nie dzięki mnie, bo ja po prostu gierę nagrywam, a on po prostu daje mi tu ciekawe tematy do nagrywania. Jak przejdziemy w sumie, jak zabijemy smoka, widzowie, to pewnie seria się nie skończy i na przykład, nie wiem, może zostawimy nawet ten dom i pójdziemy kiedyś gdzieś indziej, na przykład, nie wiem, coś budować. Nie wiem, widzowie, nie mam planu. Albo rozpoczniemy wtedy też nową serię. A nowa seria już będzie taka ten. Może hardcore sobie zrobimy. Na hardcore nigdy się nie nudzi człowiek. Na hardcore to pewnie domu też jakiegoś super nie będziemy mieć. Proszę nie blokuj. Nie chcę być na biomie, tym gdzie trzeba parkour robić. Gdzie? Ej! Co to ma być? Au! No nie, ty. Wiem, czego nie wziąłem. Ale nie pal się. Chodźcie, widzowie, wracamy. Albo... No dobra, bloki se trochę wykopię. Jakiegoś kobla mam? Nie mam. To będzie trzeba wracać. Trudno.
Dobra, bloków może być tyle. To mam dwie siekiery. Dobra. Nie wiem, czy nie słyszę gasta. Kurczę. Szczerze mówiąc, widzowie... O. Wiem, czego jeszcze nie mam. Czyli one będą się do mnie sadzić przez to, że nie mam złotej zbroi. Nie widzisz mnie. Dobra, poczekajcie, widzowie. Dobra, czyli możemy zrobić 3 sztabki. I tu sobie zrobię po prostu buty. 3. Ty możesz tak nie robić. Dobra, 3 sztabki. Jeszcze gdzieś tu było. Tu nic nie zrobisz, nie? Oczywiście, że zrobisz, nie? Dzięki. Dzięki, stary, lubimy się, nie? Pamiętaj. My to... Ja to ten dobry, nie? My tu się... Nie! To jest najgorszy biom w Netherze, jaki może być. Jestem blisko niego. O, dzięki, że spadłeś jeszcze tutaj. W sumie, stary, dzięki, że nie strzelasz. Miły jesteś. No, ale trochę nadal nie rozumiem, dlaczego on nadal nie strzela, ale... Ja tam się nie będę wykłócał, nie? Mi to pasi. Jeju, ja tam zostawiam crafting. Ja wam tu nic nie robię, nie robię. Szybko rób te buty. To. Już chciałeś, nie? Nie, ty nie bijesz, ty nie bijesz, sorry. Naprawdę jeszcze, widzowie, nie umiem rozpoznać, który z nich będzie mnie bił, a który nie. Dobra, mamy 3 sztabki.
Dobra, o! Tam my mamy biom, na którym możemy zrobić te. Ty weźmiesz ode mnie to? Nie. Dobra, czyli... O, ten weźmie. Poczekajmy. Ja tutaj sobie pozbieram. Stary. No. Mogę coś? Dasz coś? Daj coś. Żwir? Nie po to tu przyszedłem, stary. Bo to Sanda też tu nie przyszedłem. Dobra, chłopie, widzę, że się nie dogadamy, zostajesz tu. Zostajesz tu, nie. Tak nie będzie, chłopie. Ja tu chcę się z tobą dogadać. A ty co mi dajesz? Ty mi dajesz jakieś, kurcze, tutaj. Gdzie jest mój... Chłopaki, my tak nie będziemy się bawić. Nie! Kurde. Nara! Nie ma tak. Co ty se myślisz? Że tak łatwo? Tu jest mój crafting. O. O. Na dwie sztabki. No. O, już sobie przypomniałem, jak ten biom się nazywał. Basalt Dildos. Dobra. Dobra, nie, ja się tak nie bawię, widzowie. No czy ciebie... Ja ci dam, chodź. Nie, walnij. Walnij, poczekaj, stój. Stój, poczekaj. My się tu pobawimy, co? Nara. Nara, chłopie, ja się tak nie bawię, nie? Tak jakby łatwo. Łatwo z tobą, byczku. Uuu. Tylko przydałaby się... Nie, to jest bastion. Już myślałem, że to jest twierdza. Idziemy. Tak, cześć.
Idziemy, widzowie. Możliwe, że jeszcze w odcinku, widzowie, ja po prostu znajdę, żeby tutaj was też nie zanudzać. Po prostu znajdę, wezmę blaze i tam nigdy się już nie pojawię, bo pewnie prawie za każdym razem bym zginął. Dobra, ja to mam gdzieś, widzowie. Ja buduję kolejny crafting, bo mnie zaraz coś trafi. Dobra, jest 5. Kilof jakoś nam wytrzymuje. To sobie biorę. Nie. O, to jest nam niepotrzebne. Tak, żeby postawić przed sobą, gdyby mnie tu... Nie widzę. Wiem, widzowie, to nie było zbyt mądre, tak? Wiem, pojmuję to. Pierwszy raz w życiu próbowałem tak zabić Endermana. Tu mamy takie coś. Nie, to do takiego czegoś to ja się nie chcę zbliżać. Do tego też nie. No nie mówcie mi, widzowie, że ja będę musiał... O! A, już myślałem. Siema, Etki. Nie, poczekajcie. Ja mam lepszy pomysł. Etki. Etki. Nie, to nie, nara. Au. Mam pomysł. I zium! Nie no, widzowie, to jest... Gdzie wy macie swoich kumpli? Czy tu jest jakieś z siodłem? Nie. Oczywiście. O, jakie słodkie. Oczywiście, że nie, bo po co? Nie, to... Poczekajcie. Nie, to się... No dobra, to się nie wygenerowało po prostu.
Wolę tak schodzić, bo w Netherze akurat każde serduszko ma znaczenie. Au, au. Dlaczego ja mówię au? Siema, Edek. Byłbyś tak miły i wsiadłbyś do tej łódki. Co to nie działa? O, działa. Jeju. Ale się przestraszyłem. Ale się przestraszyłem, widzowie. Dobra, ej, nie no. Druga perełka jest okej. Tak, można zbierać perły, nie? A nie jakoś, kurczę, tutaj kombinacje w normalnym świecie zabijanie. No, widzowie, pamiętam takie czasy. <laughs> Widzowie? Wy oczywiście wiecie, że ja nigdy nie narzekałem oczywiście tutaj na tego Minecrafta, nie? My tu z Minecraftem widzicie, dobrzy kumple, nie? No. Ja oczywiście nie mam bloków. No, widzowie, przecież my się tutaj lubimy, nie? No, tak, dlatego więc po znajomości mi tutaj tak nagle twierdza. Poczekajcie, teraz sobie ściszcie telefony. Jupi! Twierdza! Forteca! Czy my tu coś mamy? Wielkiego Magma Cube'a. A to od czego? Run, turururu. No. Wielki slajmie wypadł. Wy też. Magma creamy. Ale z miksturki nie wiem, czy ja się będę tutaj bawił. Wypad, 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 wypad. Który to? Który to? Nie no, ja w to nie wierzę, nie? No.
Ale ty mały Blaze zeza. Coś doszło? Nie. Dobra. Słyszę kolejnego. Ile moja tarcza ma ten? Widzowie! Ty, ta tarcza prawie nieużywana. Dobra, to mogę wywalić. To mogę, to mogę. Dobra, idziemy. Ty mały, ty. Kurczę, ty. Ty. Zły Enderman. Duży dość. Edek. Gdzie idziesz? Dobra, nieważne gdzie idziesz. A! O ty! Taki z ciebie kozak? No wal. Ha, taki z ciebie kozak, tak? Dobra, widzowie. Patrzcie to. Tak oto powstaje. I lecimy dalej. Tylko gdzie wy... Chciałem się zapytać, widzowie, gdzie wy, kurczę, macie ten spawner? Ale widzę, że się dowiedziałem. Jak tam kilo? Uuu, na wyczerpaniu już będzie. Ale nie, no dobra. Hop, hop. Hop. Nie ma. Dobra, widzowie, teraz poczekajcie. Dobra, robimy tak. Hop. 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 Dobra, tak żeby sobie to pozaznaczać, tak? To chyba wszedłem. Siema. Ej, ale nie wal. Ała, no. Miałeś nie walić, mieliśmy mieć układ. Ja cię nie zabiję. Jak ty mnie nie dotkniesz, nie patrzę się. Tak. Tutaj jesteście sami, bo ja zaraz nie wrócę stąd. No nie wal do mnie. Wypadł. Dobra, tu. Dobra, to ja się tu, widzowie, wkopię. Au. I przy okazji nazbieram więcej surowcy.
Okej. Można też i tak. Dobra, jeny. Czyli ja tu się nie będę zastanawiał. Dlatego do Netheru widzowie zawsze z blokami. Nie idziecie bez bloków, zgon. Idziecie z blokami, zgon. Zgon, bo gaz. Gaz was zobaczy, gaz was zabije, gaz będzie zły. Hop. Nie robię ci nic. Ogarnij się. Dobra, widzowie, łatwo. To potem jeszcze tylko perełki. Dobra. Wiecie co? Zachowam sobie. A bum! Wal! Wal, jestem twardy. Dzięki. O kurde, a co was tyle? A! A! Nie ma mnie. Nie ma. Nie przytulaj się. Wyjść. Już. Już. Won. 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 A ty co? Tobie się coś ten? No, a tylko spróbuj. Widzowie, a tu najlepszy z nich tu. Wszystkich. Dobra, wezmę sobie. Dobra, mamy 8. 5. O kurde. Wezmę sobie, widzowie, jakieś, nie wiem, no. Tak, mniej więcej. Tego to będę miał. Dobra, tak żeby było 16, czyli do tego jeszcze tak 8, 8 na 2. Jeszcze 4 pałki sobie wezmę. Ale panowie, zarespicie się? Zbroja okej. O, dziękuję. Ale tak spokojnie. Na każdego przyjdzie kolej. Tak. Spokojnie. Au.
Ty. No ty podpaliłeś mnie. Ktoś ci pozwolił? Gdybym chciał zostać podpalony, to bym poprosił grzecznie. A nie, że ty mi się tutaj narzucisz. Dobra, dzięki panowie. Nie, dobra, nie niszczę wam tego. Żyjcie sobie własnym życiem, którędy ja tu przylazłem, tędy. Dobra, co my mamy? Poczekajcie, niepotrzebne rzeczy. To, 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 to. Nie, to sobie wezmę. 21 minut, czyli do tego jeszcze tyle. Dobra, widzowie, wracamy. Nie, dobra, widzowie. Ja wrócę do domu. Patrzcie. Bo tutaj już mi się odcinek dłuży. Dobra, ja wracam, widzowie, do domu. Oglądajcie poprzednie odcinki i siemaneczko!